Siema, jestem Igor, a dzisiaj nauczę was rock'n'rolla. Poradnik z rock to fakie znajdziecie tutaj, nagrał go dla was Franek, a my przechodzimy do rock'n'rolla. W tej sztuczce chodzi o to, abyśmy najechali na quarter na rocka i odskoczyli jeden osiem. Wiadomo, trzeba to zrobić na quarterze, najechać na stala i odskoczyć jeden osiem. Niczego specjalnego nie trzeba tutaj umieć, wystarczy odskoczyć jeden osiem i się nie bać. Musimy najechać z optymalną prędkością, nie za wolno, nie za szybko. Mniej więcej to powinno wyglądać tak. Jak pojedziecie za szybko, to was wyrzuci, a jak za wolno, to nie dojedziecie. Protip jest taki, jeżeli macie problem z odskokiem, poderwijcie głową w stronę rotacji i zróbcie takiego jakby hopa. Jeżeli boicie się odskoczyć, podjedźcie z mniejszym kątem, na pewno się przełamiecie. Najważniejsze jest to, aby nie bać się wrócić w profil. Wjeżdżamy na półkę, łapiemy balans i odskakujemy. To był rock and roll. Piszcie, jakie triki chcecie następne. Myślę, że go szybko się nauczycie. Yo!
Yeah. Same shit, just a different yeah. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.